Złoty dobrze zaczął trzeci kwartał od lekkiego umocnienia, po tym gdy nieco osłabły obawy o skutki Brexitu, ale sądzimy, że w kolejnych miesiącach letnich i we wrześniu złoty nam nieco się osłabi i powróci w stosunku do euro ponad granicę cztery czterdzieści. Naszym zdaniem wrócą obawy o kondycję gospodarki chińskiej, kluczowej dla rynków wschodzących, która wpływa też później na cały koszyk walut rynków wschodzących pośrednio, ale jednak ma wpływ również na naszego złotego. Sądzimy również, że nieco powrócą obawy o to, że Fed, amerykański bank centralny, może dokonać podwyżki przed końcem roku. To nie będzie sprzyjało walutom rynków wschodzących i złotemu również. Także sądzimy, że te parę groszy złoty się osłabi w tym kwartale, ale nie, nieistotnie poniżej, powyżej czterech czterdziestu w stosunku do euro. Ropa pozostanie na niskich poziomach naszym zdaniem, w okolicach czterdziestu dolarów za baryłkę. Wciąż popyt jest nieduży, jeśli chodzi o, o, o ropę. Nie, nie rośnie z powodu słabej sytuacji gospodarczej, przede wszystkim na rynkach wschodzących, ale także ogólnie globalnej gospodarce, która, która rośnie bardzo powoli. Mamy też dużą podaż tego surowca wciąż, mimo niskich cen ta podaż nie została ograniczona znacząco. Także tutaj ten bilans podaży i popytu jednak jest przede wszystkim na korzyść podaży, co utrzymuje ceny ropy na, na niskich poziomach. Mamy również słabą koniunkturę w Chinach, które są jednak istotnym importerem ropy i tutaj nie spodziewamy się poprawy, wręcz raczej pogorszenia sytuacji w tym, w tym kraju, więc nie sądzimy, żeby popyt na ropę istotnie wzrósł i wraz z nim ceny. Polska giełda może odbić, może wzrosnąć, zwłaszcza dlatego, że w ubiegłym roku zanotowała bardzo słaby wynik na tle innych rynków i, tak, i w ogóle w absolutnych kategoriach. Również ten rok nie jest dobry, giełda jest w okolicach zera, natomiast to, co jest potrzebne naszej giełdzie, to zwiększenie przejrzystości, jeśli chodzi o, o te główne sektory, które na niej są notowane, dlatego że perspektywy gospodarcze są, są dobre i wraz z nimi powinny rosnąć zyski, ale bardzo inwestorzy obawiają się bardzo różnych rozwiązań dotyczących kluczowych sektorów, jak sektora bankowe, bankowego czy sektora energetycznego. Jest tu bardzo dużo niepewności wokół, wokół tego i inwestorów to odstrasza od większego zaangażowania w giełdę. Także na przykład jeśli będzie już jasne, co stanie się, jeśli chodzi o kwestię frankową, będzie większa przejrzystość odnośnie tego, jaka będzie strategia przyjęta odnośnie sektora energetycznego, wtedy inwestorzy wrócą na, na giełdę i myślę, że możemy zobaczyć solidne wzrosty na, na warszawskiej giełdzie. Tutaj też ciekawym elementem jest plan zwiększenia trzeciego filaru, o czym mówiło Ministerstwo Gospodarki. To jest co prawda perspektywa dopiero dwa tysiące osiemnastego roku, ale inwestorzy już będą to brać pod uwagę w dwa tysiące siedemnastym roku, a być może wcześniej. Jeśli ten plan będzie nabierał realnych, realnych już kształtów, to myślę, że to też powinno pomóc naszej giełdzie. Także perspektywy umiarkowanie pozytywne.